Witam na kanale Easy Peasy Szkoła Squeezy. Jest to kanał nauki języka angielskiego metodą historyjkową. Jeśli oglądałeś wcześniej moje filmiki, będziesz wiedział, o co chodzi. Jeśli nie, zobacz i oglądnij. Zobaczysz, czy jest to warte. Wymyśliłam taką metodę, gdyż ciężko czasami jest się nauczyć pisowni y, słówek. Będzie Wam na pewno łatwiej przez podanie różnych historyjek. Najlepiej, gdy są one śmieszne. Jeżeli chcesz więcej, subskrybuj mój kanał i jeżeli Ci się podobało i zapamiętasz choć jedno słówko, daj łapkę w górę. Więc zaczynamy naszą zabawę z nauką języka angielskiego metodą historyjkową. Pierwsze słowo, jakie mamy dziś, to jest flower, kwiat, kwiatek. F L O W E R, pisownia. I wymyśliłam do tego taką historyjkę. Flota wojenna wpływa na dużą kwiecistą wersalkę. I bierzemy sobie F L O z floty i W R z wersalki. I wychodzi nam F L O W R, czyli flower, kwiatek. Pamiętamy, flota wojenna wypływa sobie i natrafia na dużą wersalkę, która ma ogromne kwiaty narysowane. Drugie słówko, żeby było nam łatwiej, będzie nam potrzebne V i E. W polskim nie znalazłam słowa na tak zaczynającego się i jest nam ciężko skojarzyć. To są słówka takie jak T H, zaczynające się na T H i W E i też na I N G. S H też jest ciężko. Zobaczcie, ja to zamieniłam sobie i wymyśliłam takiego Teda, imię po prostu. Mamy już słówka z Tedem Ząbkiem i z Tedem Robaczkiem. Możecie sobie zobaczyć wcześniejsze filmiki, na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Drugie słowo to jest Wenus, tylko pisane przez V, czyli W, V, E, czyli nasze Wenus. Też nie mam na I N G, czyli wymyśliłam imię Inga, dziewczynki, będziemy je często używać, żeby sobie dopasować I N G. Tak samo nie mam słowa S H. Jeżeli macie, napiszcie w komentarzach, będzie mi łatwiej komponować kolejne historyjki dla Was, które Wam pomogą szybciej się wdrożyć i nauczyć te słówka, szczególnie pisownie. Więc nie mamy S H w polskim, tak jak mówię, nie znalazłam. Ja zamieniłam to na szy, bo i tak czytamy jak, w większości jako szy, czyli S Z. Zamiast nasze Z polskie piszemy H. Więc zaczynamy. Nam dzisiaj będzie potrzebne W, V E, czyli z naszego Wenus.
Pierw mamy słówko l a f, l e a f, liść. I wymyśliłam taką legendę o afrykańskim liściu, który odbył podróż na Wenus, a tam spotkał kilkaset liści, które lubiły zjadać. Przepraszam za błąd, ale coś mi kamerka przycina. Więc jeszcze raz. Mamy L E A F, czyli liść. Legenda o afrykańskim liściu, który odbył podróż na Wenus. Tam spotkał kilkaset liści, które lubiły zjadać inne liście. Możecie wymyślić cokolwiek, zjadać lody, zjadać cokolwiek. Musicie tylko pamiętać, że legenda o afrykańskim liściu. Wymyślcie sobie takiego afrykańskiego liścia, jak on ma wyglądać. Czy yy, ma być z jakąś spódniczką, która wam się kojarzy z Afryką lub no nie wiem, cokolwiek. I pamiętajcie o naszym Wenus. I bierzemy sobie L E z legendy, A F afrykańskim. Tak? Albo afrykańska. Bierzemy L E A F, czyli liść. Później nasze leaves, liść, L E A V E S przekładamy, czyli legenda o afrykańskim liściu z Wenus, tak? Który podróżował na Wenus. Po prostu musimy wiedzieć. L E A plus W E i S na końcu. L E A W S. No nie wiem, czy ta historyjka tak Wam bardzo pomoże, ale spróbujcie sami w domu wymyśleć. Możecie napisać w komentarzu. Może to pomoże też innym uczniom, łatwiej im będzie pisać lub komukolwiek, żeby zapamiętać pisownię leaves, liścia, liście. Pamiętamy L E A F z legendy afrykańskim liściu. I dokładamy z tego nasze Wenus V E S, ale ucinamy F z afrykańskiego, żeby nam powstały liście. Skojarzycie sobie kilka razy, poćwiczcie, możecie sobie napisać, tylko skojarzyć, będzie Wam łatwiej zapamiętać. Kolejnym słówkiem, które mamy, jest tree, drzewo. Tutaj wymyśliłam, że taki nasz sobie trener wchodzi na drzewo. Możecie, na pewno macie jakiegoś swojego trenera lub weźcie, skojarzcie sobie z jakimśkolwiek trenerem, który wchodzi na drzewo, czyli drzewo nasze tree. T, R, E z trener i bierzemy, dokładamy drugie E. Mój trener wchodzi na drzewo. Lub trener jakikolwiek, piłki nożnej, czy będzie nam łatwiej zapamiętać. Stem, S, T, M, łodyga.
Czyli nasze stem łodyga. S, T, E, M. Ja wymyśliłam od stemple i historyjka do tego. Ślimak przegryzł łodygi kwiatów, żeby zrobić z nich stemple pod swój dom z liści. Niestety, stemple połamały się przy wietrze. To jest taka pierwsza historyjka, czyli nasze stemple. Drugie mamy, nie wiem, czy to przypomina jakiś stempel e, z poczty i pani przybija nam stemplem łodygę, czyli s, t, m z stempla. Macie dwie historyjki, możecie sobie użyć, którą chcecie, żeby łatwiej wam było zapamiętać, lub wymyślcie swoją nową. Kolejnym słówkiem jest pień, trunk. Możemy sobie wymyśleć, określić różne historyjki, jak już wcześniej mówiłam. Ja wymyśliłam taką. Drzewo brzozowe. Nacinamy, wkładamy rurkę i mamy trunek z, z wody brzozowej. Będąc w lesie, kładę mój trunek na pniu drzewa, czyli kojarzymy sobie z pniem drzewa, tak? Kładziemy sobie, o, tu nam coś nie widać, kładziemy sobie na naszą szklankę z wodą z drzewa, z naszym trunkiem z drzewa na pniu uciętym i możemy wypić. Taką wodę brzozową jest bardzo zdrowa, możecie poczytać na internecie, akurat też może Wam się do czegoś przydać. Jeżeli mieszkacie gdzieś blisko lasu, możecie sobie taki trunek, czyli na pniu drzewa zrobić. Zobaczcie na internecie, jak to się robi. Pamiętamy tylko, że pień to trunk, ty, ry, u, n, k, z naszego trunek. Skreślamy tylko sobie e, nie wpisujemy i wychodzi nam trunek. Pień, trunek. Mamy słowo roots, korzenie. Ry, o, o, t, s. Do tego było mi ciężko wymyślić jakąś taką, coś nam słońce tu przyświeca, e, taką historyjkę. Ja jadąc z dzieckiem, synem w samochodzie, nie pamiętał na sprawdzian, jak to napisać, więc jechaliśmy i skojarzyło mi się to z rową. Słowo podobne, może nie takie same, bo nie ma tego ry, o, o, t, s, ale łatwiej wam, wam będzie sobie skojarzyć, czyli jedziesz sobie samochodem, rowerem albo idziesz, w rowie wystaje mnóstwo korzeni, przez które chcesz się przedostać na drugą stronę. Wchodzisz na roots i przechodzisz na drugą stronę, tak? Czyli pamiętasz rowa, mnóstwo korzeni, ry, o, o, t, s. Czytamy jako u. Ry, o, o, t, s. Dużo korzeni, Kojarzy Wam się z rową, w której wystaje mnóstwo, mnóstwo korzeni, po których możecie przejść, skakać, przechodzić. Więc też może będzie Wam to łatwiej. I ostatnie mamy spine, spines. Dokładnie nie wiem, jak się czyta, nie jestem nauczycielką. Chodzi nam tu bardziej o pisownię. S, P, I, N, S. I ja sobie wymyśliłam taką historyjkę, że szalone pineski przykleiły się do blatu, czyli tymi główkami przyklejamy do blatu, wystają i są kolce. Utworzyły kolce. Szalone pineski nie pozwoliły mi zdobyć, wziąć, zabrać ciastka ze stołu, kując jak kolce kaktusa. Czyli kojarzymy sobie, że szalone pineski same poprzyklejały się nam do stołu, bierzemy S z szalonych i pines. Spi, S, P, I, N, S. Spineski. Będzie Wam łatwiej skojarzyć. Szalone pineski. Kojarzymy z kolcami, które nas kują jak kolce kaktusa. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i będzie Wam łatwiej zapamiętać pisownię niektórych wyrazów. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś uwagi, napisz, bardzo chętnie posłucham i zrobię lepszy kanał, lepszy odcinek kolejny dla Was. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.